Przejście kampanii w Path of Exile dwa to co dopiero początek, dlatego dam wam w tym filmie pięć wskazówek o tym, jak sobie fajnie poradzić na endgame'ie. Powiem w tym filmie o tierach map, jak szybko progresować wyżej, o korupcji, nexusach, o tym, jak zdobywać punkty atlasu i zahaczymy też trochę o unikatowe mapy, wieże oraz o specjalne spotkania, gdzie można wydropić naprawdę niezłe itemy. Zaczynając od początku, jeszcze na kampanii, ponieważ potrzebujecie mieć hideout. Przechodząc akt czwarty, przechodząc interludia, dostaniecie swój hideout i pierwszym takim protipem dla was jest posiadanie Reforging Bencha w wygodnym miejscu. Ponieważ jeśli zrobicie w trzecim akcie questa w Molten Vaulcie, to otrzymacie od Oswalda Reforging Bencha. To możecie już używać od trzeciego aktu, ale w tym przypadku dla nas się bardzo przyda, ponieważ już pierwsze waystone'y, które zdobędziecie, możecie po prostu wpakować w środek i zamieniać je trzy do jednego wyżej. Mamy waystone'y poziomu pierwszego i robię sobie z nich waystone'y poziomu drugiego. Jeśli akurat długo zajmuje mi zdobycie wyższych tierów, a mam dużo niższych, tak na przykład jak w moim przypadku, widzicie, że mam tych jedynek bardzo dużo, mogę sobie tak spokojnie je ulepszać aż do wyższych tierów. No oczywiście z pierwszego tieru nie zrobię tieru tam piętnastego, ale jeśli mam bardzo dużo tych mniejszych, mogę dzięki temu też sobie wbijać je wyżej. Ważniejsze dla Was jednak we wbijaniu tierów będzie zabijanie bossów. Jeśli nie wiecie, co dana aktywność robi, to oczywiście możecie też sobie na to kółeczko namierzyć i wtedy widzimy, na tej mapie dla przykładu będę mieć map bossa, breacha oraz rytuał. Klikając sobie altem, kółeczka, też oczywiście mogę sobie zobaczyć, co to wszystko tutaj jest. Więc czytając w grze możemy też oczywiście dużo się dowiedzieć, ale nas interesuje tylko ikonka bossa. Mamy nawet ostatnią linijkę ładnie napisaną: Map bosses frequently drop maps one tier higher. I w taki sposób, jeśli chcemy wbić sobie tier wyżej, możemy po prostu polecieć parę map z bossami i na każdej po prostu wbijać wyższy tier. Robimy na tierze pierwszym mapę z bossem, dostaniemy tier drugi, ten tier drugi używamy na kolejną mapę z bossem, dostajemy tier trzeci. No i tak realnie w piętnaście map możemy już osiągnąć maksymalny poziom waystone'ów. Uważajcie jednak, gra się dość mocno skaluje, no i ten piętnasty poziom będzie już o wiele trudniejszy niż pierwszy. Zwróćcie też uwagę, jaki macie Waystone Drop Chance, używając oczywiście magicznych waystone'ów, będzie to mniej niż używając takich rzadkich, na przykład z większą ilością statów. Tutaj mam na przykład takie odłożone, które są mocniejsze, których do końca nie wiem, czy chcę robić, no ale w tym przypadku mam osiemdziesiąt procent Waystone Drop Chance'a, czyli jest ogromna szansa, że tą mapę kolejną dostanę.
Nie zawsze jest tak, że boss dropi tego Waystone'a, więc biegając na przykład, dajmy na to białe mapy, które mają zero tego bonusu, oczywiście będzie to gorzej. Ja polecam wam biegać mapy przynajmniej magiczne z dwoma statami, użyć na nie transmuta oraz regala, ale najczęściej biegam je jeszcze zregalowane z trzema statami. Wtedy mam te około czterdzieści do pięćdziesięciu procent na Waystone'a i to zazwyczaj wystarczy, żeby kolejny ten tier dostawać. Mamy wtedy też tylko trzy wskrzeszenia na mapę, ale jeśli giniecie więcej niż trzy razy na mapę, to znaczy, że lepiej będzie zejść na niższy poziom. Jednak poziomy Waystone'ów chcemy wbijać jak najszybciej, jak najwyższe, ponieważ potrzebujemy je też do Nexusów i korupcji. Ja akurat na mojej postaci już wszystkie zrobiłem, ale widzę tutaj też właśnie w zasięgu korupcję. Zazwyczaj Nexusy będą schowane, ale możemy też zobaczyć je przez mgłę wojny. Ogółem najważniejsza sprawa jest taka, że nawet nie patrzymy dokładnie na to, co już widzimy, tylko często patrzymy sobie, gdzie chcemy przejść dalej. Z chwilą, gdy szukamy korupcji, widzimy nawet tutaj część, że już z niej może wychodzić z tej mgły, jeśli podejdziemy wystarczająco blisko, ale na mapie tutaj też od razu widzimy, gdzie jest źródło tej zarazy, które musimy oczyścić. Znajdując Corrupted Nexus, będziemy mieć oczywiście dość widoczną ikonkę o nazwie Corrupted Nexus, <laughs> więc tutaj nie możemy się pomylić. I najważniejsze jest to, że na tę mapę nie będziemy mogli wejść pierwszym lepszym Waystone'em, tylko będzie on musiał posiadać przynajmniej cztery statystyki. Klikając sobie Altem na wejściówkę, widzimy najprościej po prawej stronie, ile mamy tierów. W tym przypadku widzę, że mam dwa sufiksy, jeden prefiks, trzy staty. Tutaj mam na przykład cztery, w tym będę mógł wejść na Nexus. Tutaj mam zero statów, tutaj mam dwa. To, że mamy cztery linijki tekstu, to nie znaczy, że mapa ma cztery staty. Widzimy, w tym przypadku Freeze Build Up, Flammability i Shock Chance to jest jedna statystyka, więc potrzebowałbym sobie tutaj dodać Regala oraz jeszcze Exalta, żeby mieć na tym cztery statystyki, czyli w tym przypadku sześć linijek tekstu. To jest akurat coś, na co się dużo graczy łapie. Linijki tekstu to nie jest koniecznie tyle, ile statów. Takimi mapami już mogę wejść na Nexus, ale to będziecie też mieć napisane u góry po prawej stronie w questie swoim, jaki tier musicie ukończyć, żeby dostać punkty do drzewka atlasu. No i drzewko atlasu. Uruchamiane skrótem kontrol U, który lepiej jest wciskać dwoma rękami, aniżeli jedną, bo inaczej połamiecie sobie palce. I widzicie, że ja już większość punktów zdobyłem. Zdobyłem wszystkie punkty za Nexus of Corruption, ale mam jeszcze dziesięć punktów za unikatowe mapy. Zostały mi więc dwa te punkty jeszcze za specjalne mapy. Jeśli widzimy taki złoty znaczek, jak w tym przypadku na Viridian Wildwood, jest to specjalna mapa unikatowa. Pierwsze pięć różnych unikatowych map, które zrobimy, pójdą nam jako punkty do drzewka atlasu. Jak ja polecam drzewko atlasu w tym sezonie zrobić? Na początek poszedłem sobie pod rzadkie stworki, potem pod skrzynki oraz po kapliczki.
W ten sposób, że poszedłem najpierw pod skrzynki oraz na Researcher Strongboxy. W tym miejscu mogliście widzieć, że mamy trzy rzeczy do wyboru. Więc tutaj wybieram sobie po prawej stronie większa szansa na Researcher Strongboxy, czyli Strongboxy na currency. Stąd dropi sporo egzaltów, więc fajnie. No i właśnie kapliczki. Potem poszedłem na esencję. Tutaj wybrałem sobie punkt na esencję na atak, kryt i phys, ponieważ ja bardzo potrzebuję broni pod kryta. Wybierając resztę punktów też pod esencję. No i na koniec na górę, na Rogue Exile. I ostatnie dwa punkty, które będę mieć, pójdę sobie na podwójny efekt prekursor tabletów. No to jest tylko dwadzieścia procent szansy, więc nie jest idealne, ale jest to dość fajny punkt tutaj w tym miejscu. Możecie sobie też popatrzeć, jakie używam na obecną chwilę na inne mechaniki, ale tutaj akurat jeszcze takiej poważnej decyzji nie podjąłem, co będę dokładnie farmić, jak to będę farmić. Tak samo na przykład jeszcze super endgame'owych bossów też nie robiłem, wszystko jeszcze przede mną. Wciąż tutaj pracuję nad buildem na bossy. Odnośnie unikatowych map, pamiętajcie, że ważny jest też poziom waystone'ów, który robimy. Tutaj mam bardzo fajny przykład Silent Cave'a, który wymaga ode mnie przynajmniej waystone'a tieru jedenastego. Zazwyczaj jednak takie mapy nawet chcemy sobie zostawić wyżej i to, że możemy to zrobić na poziomie jedenastym mapy, niekoniecznie oznacza, że to warto jest robić. Lepiej będzie wbić sobie mocną postać, nawet tę mapę zostawić. Tutaj z chwilą, gdy zobaczyłem sobie tego cave'a, to nawet poszedłem trochę w drugą stronę, ale tutaj będę chciał użyć bardzo mocnej wejściówki na tier piętnasty, może nawet na tier szesnasty. Takie mapy mogą wtedy nam dać naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy. Podobnie, tak na przykład tutaj Viridian Wildwood, miejsce z omenami. Im wyższy będę mieć tier, tym też więcej będę mógł dostać omenów. I tak samo jeśli bym sobie akurat tutaj dał Waystone z wyższymi tierami, będę mieć większy item rarity, co spowoduje też, że będę mógł mieć rzadsze omeny. Takich map jest bardzo dużo, polecam wam sobie spróbować odkryć wszystkie. W obecnym patchu też dodali ich bardzo dużo, więc wyczekujcie, wyszukujcie ich, ponieważ mogą się kryć tuż za rogiem we mgle. No i właśnie jak fajnie jest szukać takich rzeczy, tam coś widzę na końcu mgły, może warto tam podejść zobaczyć? No tak, ponieważ to jest Mansion in the Mist, już nawet się chowa tak fajnie, widać te światełka z okien. Tutaj mogę wam pokazać, jak to wygląda już odkryte w tym miejscu. Ale te rzeczy najlepiej odkrywamy towerami. Towery są bardzo ciekawą, choć trochę kontrowersyjną mechaniką, ja je osobiście lubię, ale zazwyczaj kiedy poruszam się, to idę właśnie od towera do towera. Tutaj widać całą moją drogę, która jest tak bardzo fajnie odkryta, ponieważ z chwilą kiedy dany tower znajdę, to po prostu staram się od niego pójść do kolejnego.
Stąd poszedłem na dół, znalazłem ten tower, potem ten tower odsłonił mi tutaj po prawej, ten odsłonił mi ten na dole, to poszedłem po tego, zrobiłem tutaj dookoła rzeczy, przeszedłem trochę dalej, zobaczyłem, że tutaj jest tower, odkryłem go sobie, poszedłem dalej, tutaj akurat zobaczyłem ten tower, będę szedł po ten tower, tutaj widzę, że mam jakąś nawet unikatową mapę z merchantem, to mi tam coś dalej odkryje fajnego. I w taki sposób poruszając się odkrywam ogromną część mapy i wiem, na czym się skupić. Tutaj akurat też na przykład po prawej stronie widzę, że jest dalej tower, szedłem sobie właśnie tutaj w stronę tego Silent Cave'a, tutaj u góry mam kolejny tower i najlepiej jest iść właśnie od wieży do wieży, ponieważ wtedy widzimy jak największy obszar i możemy wybrać, co w danym miejscu zrobimy. Same towery pozwalają również na wzmacnianie mechanik poprzez używanie tabletów, ale tutaj nie ma jednej najlepszej zasady. Ja na obecną chwilę najwięcej biegam Delirium oraz Rytuału. W związku z tym, że im więcej mamy modów na Waystone'ie, tym więcej odblokujemy sobie miejsc na towery, to radzę wam przynajmniej z trzema statami biegać te towery, najlepiej z sześcioma, no ale jeśli macie słabą postać, to może być ryzykowne, przynajmniej z trzema, z jednym, dwoma trochę bez sensu. Wtedy daję sobie Delirium, wtedy daję sobie Rytuał. No i też im wyższy tier Waystone'a, tier piętnasty, daje tam zazwyczaj te dziewięćdziesiąt procent wzmocnienia tego tableta, że jest jeszcze silniejszy i on działa na daną ilość map w okolicy. Tą ilość map oczywiście widzimy na towerze. To działa na piętnaście map, to działa na szesnaście map. To nawet tam licząc sto procent jakby był efekt, no to to zadziała na trzydzieści dwie mapy, a to zadziała na trzydzieści map w okolicy. Widzimy tutaj te wszystkie przecięcia. W tym miejscu jest mapa, która jest w dużej ilości wież. Też możemy zobaczyć, jak dużo modyfikatorów to ma. Wzmocnienia na Delirium, wzmocnienia na ekspedycje, na rytuały, na omeny, jeszcze Quant i Rarity, więc taka mapka jak jest w zasięgu wielu towerów, to oczywiście też możemy ją fajnie zjuicować, potem ją przebiec, żeby dała nam dużo itemów. No i na koniec specjalne spotkania, tutaj pokazałem Mansion in the Mists. W tym miejscu możemy znaleźć nowe Lineage supporty i do tych miejsc możemy się dostać, robiąc specjalną mapę dookoła. Na przykład tutaj widzimy ten Marrow ma dookoła świetliki. Jeśli te świetliki przegonię, wtedy dostanę dostęp do Mansiona. Mamy trzy takie różne typy map. Tutaj na przykład miałem też Sacred Reservoir. Jeśli pamiętacie z kampanii Azmadiego, waszego ulubionego wroga, tutaj akurat dookoła musimy znaleźć trzy takie wieżyczki i je kliknąć, więc to jest trochę bardziej skomplikowane. Mamy takie wodne kółko jeszcze, gdzie musimy znaleźć posążek, żeby tam się dostać. Ogółem, jeśli nie mamy dostępu do takiej mapy, to musimy zrobić coś dookoła. A już tak końcowo, końcowo warto powiedzieć o twierdzach. Zobaczymy, czy uda mi się jakąś znaleźć tutaj na standardzie, ale tak, jeśli widzicie taki potężny promień z mgły, Tam jest twierdza. Tam zdobywałem wejściówki na ostatecznego bossa. I sam na przykład na sezonie jeszcze nie znalazłem, ale tutaj widać na non-sezonie, jak dużo tych tutaj mam pokazanych. Nawet mam tutaj już jedną odblokowaną Iron Citadel, mogę tam w każdej chwili pójść. Widzimy też wymagany Waystone Tier piętnaście or higher. Musimy mieć bardzo mocną mapę, żeby tam wejść. To jest bardzo endgame'owe. No i później już tego widzimy dość sporo. Ten taki pustynny biom, to tam będzie Jamanra. Też żebym wiedział, gdzie on jest, ponieważ łatwo mi jest go zgubić. Nawet kiedy jeszcze go nie mam odblokowanego, dam sobie na jakąś mapkę obok prawym myszki i sobie wpiszę Jamanra jeden, zasejwuję i będę mieć tutaj w zakładce. Widzę tutaj Copper Citadele, Iron Citadele i Jamanrę. W sumie tutaj opisałem to trochę źle, dajmy sobie tutaj Copper dwa i dzięki temu mogę łatwiej nawigować, kiedy coś znajdę, ale niekoniecznie chcę to robić w danej chwili. Może potrzebuję sobie coś innego dofarmić. Nie mam ochoty robić bossa, ponieważ zaraz zbieram się do pracy i nie mam tyle czasu, żeby się na takim czymś skupić. No to sobie oczywiście zapiszę. Tak jak tutaj widziałem ten Mansion in the Mist, dam sobie Mansion jeden i też tutaj wszystkie lokacje widzę, co mam gdzie zrobić z takich ważniejszych rzeczy. Jeśli mam tyle punktów do roboty, to też oczywiście <laughs> nawet aż za dużo. Z chwilą pewnie, kiedy zrobiłbym te wszystkie cztery rzeczy, znajdę kolejne cztery rzeczy do zrobienia, więc tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Więc nie przedłużam wam tego filmu, wpadajcie, grajcie. Mam nadzieję, że ten film też wam trochę pomoże. Jest tego sporo, ale naprawdę nie ma co się spinać. Grajcie sobie swoim tempem. A ja też tutaj, jak widzicie, mam dużo rzeczy do zrobienia, więc biorę się za to. Trzeba trochę pograć, trzeba trochę polewelować, jakieś fajne itemy znaleźć. Więc powodzonka w dropach, widzimy się w kolejnym filmie. Hejo, bye, papa, dbajcie o siebie. Cześć!